Wspieranie polskiej edukacji za granicą to jedno z największych wyzwań, jakie stoją chyba przed każdym zaangażowanym w system oświaty. Dlaczego to ważne? Ważne dlatego, że po pierwsze dobra znajomość języka polskiego to wielka szansa dla wszystkich, którzy mieszkają za granicą i myślą, marzą o powrocie do Polski albo po prostu doskonale wiedzą, że im to się opłaca, bo Polska jest jedną z najdynamiczniej rozwijających się gospodarek i tu jest bezpiecznie, są dobre miejsca pracy i to jest super miejsce i dla młodszych, i dla starszych, więc ta edukacja daje łatwiejszą szansę na przyjazd lub powrót, ale też daje zrozumienie kontekstu, historii, kultury, tradycji, buduje więzi, więc jest tym wszystkim, co jest istotne dla Polski, polskości i patriotyzmu.
Polska jako kraj coraz bardziej atrakcyjny powoduje, że coraz więcej ludzi zaczyna być zainteresowanych językiem polskim. W związku z tym zaczynają doszukiwać się wręcz czasami różnych związków z Polską i ze środowiskami polonijnymi po to, żeby włączać się w ten nurt właśnie tej bogatej, z wieloma tradycjami edukacji polonijnej. Ramy programowe to dokument bardzo wyjątkowy, bo można powiedzieć, że są to tylko ramy, w związku z tym jest to dokument, który jest pewnego rodzaju spójną koncepcją, propozycją, którą my oferujemy środowiskom zajmującym się edukacją polonijną, ale z drugiej strony trzeba powiedzieć, że to są aż ramy, dlatego że te ramy noszą w sobie standardy w ogóle współczesnego kształcenia językowego wniesionego w system edukacji polonijnej. W związku z tym środowisko spogląda na nie z zaciekawieniem, czasami zastanawiając się, czy to jest dokument, który nie będzie od nas wymagał czegoś więcej, nie będzie wymagał niczego więcej, będzie mógł tylko ułatwić pracę i będzie mógł pokazać, będzie ułatwiał właśnie wyłapanie tego, co zrobić, żeby te zajęcia, które prowadzę jako nauczyciel, nauczycielka polonijna, polonijny, żeby one były coraz bardziej dopasowane do tych nowych potrzeb, które my zdiagnozowaliśmy, przygotowując ten dokument i żeby były coraz bardziej atrakcyjne i szyte na miarę przyszłości.
To jest dokument, który ma w założeniu wspierać, jest elastyczny, trzeba go dostosować do lokalnego środowiska, traktować jako wsparcie, a nie konieczność wykonania. Z mojego punktu widzenia bardzo ważną zasadą jest zasada indywidualizacji tego, żeby właśnie dostosować nauczanie do tego, w jaki sposób dziecko w tym momencie mówi, do poziomu językowego, oczekiwań też tego dziecka. I zasada pozytywnej edukacji, to znaczy my chcemy, żeby język polski był językiem osobistego wyboru, a żeby był językiem osobistego wyboru, to jego nauka musi być przyjemna.
Tak naprawdę nigdy nie mieliśmy jako nauczyciele ram programowych dostosowanych tak naprawdę do możliwości szkół polonijnych. Ma to ogromne znaczenie dla systemów edukacji, bo każdy teraz nauczyciel będzie mógł dopasować swój indywidualny program do ram programowych, a one będą tym głównym wyznacznikiem, więc jest to ogromne ułatwienie dla wszystkich nauczycieli polonijnych.
Wiadomo, że rama programowa wiąże się oczywiście z tworzeniem programów, które pozwalają i dostosowują nauczanie języka polskiego do określonej grupy młodzieży. Bo pragnę zaznaczyć, że nie wszystkie szkoły polonijne mają młodzież, która wykazuje umiejętności, zdolności języka polskiego na tym samym poziomie. Więc rama programowa pozwala nam tworzyć te programy autorskie i dostosowywać do określonej grupy dzieci i młodzieży. Tego typu spotkania są formą, gdzie możemy myśleć dalej o działalności swojej i o tym, w jaki sposób realizować projekty, które będą integrowały środowiska całego świata.
Jestem zaszczycona, że mogę być uczestnikiem pierwszej konferencji organizowanej przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego. Na pewno buduje to w nas takie poczucie, że jesteśmy potrzebni, że jesteśmy ważni, że ta nasza misyjność, pasja, powołanie, każda sobota, więzi z tymi dziećmi są ważne. I przez takie konferencje budujemy relacje z całą tutaj oświatą polonijną na całym świecie, wspierając się, pomagając sobie i chce nam się chcieć.